Hej wszystkim, ja jestem Sou, a dzisiaj chciałbym was zaprosić na małą wizytę w pubie. Chwila, bo się zaraz przewrócę. <laughs> Małą wizytę w pubie Cybermachina w Katowicach. Jesteśmy na tyłach kościołu, Kościoła Mariackiego. Chyba Kościoła Mariackiego, bo ulica nazywa się Mariacka, więc kościół też powinien być mariacki, ale może nie być to kościół mariacki i nie bijcie mnie za to. Za moimi... Oj, zaraz mnie samochód przejedzie. Za moimi plecami znajduje się pub Cybermachina, do którego za chwilę wejdziemy. To jest pub gamingowy, jedyny taki właściwie na Śląsku. Dopiero co otwarty. Tydzień temu chyba, jeśli się nie mylę, bo dzisiaj jest... Nie wiem, co dzisiaj jest, dziewiąty, dziesiąty. I jesteśmy w środku. Pierwsza konsola, jakieś gry sportowe. I przechodzimy do głównej sali. Pub nie jest zbyt duży, więc, yy, yy, więc się nie zdziwcie. Zaraz będziemy na jego końcu. Mam nadzieję, że cokolwiek widać. Yy, tu jest moja ulubiona miejscówka, w której jeszcze w nic nie grałem, ale mam nadzieję, że będę miał okazję. I to jest stanowisko do gry w Kinecta. Ludzie na razie grają w kręgle, chociaż widziałem, że grają też w Dance Central i to by było super. Mam nadzieję, że będę miał okazję spróbować. Co jest nie tak z tym miejscem? Moim zdaniem akurat Kinect powinien być na samym końcu, bo... No bo wiecie, jak to z ludźmi jest, nie? Jak się zmęczą. To dziwne zapachy wydają z siebie i w sumie wentylacja jest całkiem dobra, ale... Ale ja bym to przeniósł na koniec. Za moimi plecami jest bar. Właśnie wlezie... weszliśmy do baru. Jest tablica ogłoszeniowa. Fajnie jest na górze napisane. <laughs> Mam nadzieję, że widać, na, widać napis. Trzeba sobie jakiegoś drinka kupić. Pub jest od osiemnastu lat. Znaczy to jest, to jest dobre, bo przynajmniej dzieciaki nie przychodzą tutaj siedzieć i grać na konsolach. Tak jak tutaj siedzimy już z godzinę, półtorej może. Czekajcie, widać mnie w ogóle? Godzinę, półtorej to jeszcze nie zauważyliśmy, żeby ktoś na przykład na jednej konsoli przesiadywał non-stop i nie dało się jej zająć. I jest sobie normalnie możliwość pogrania na wszystkim. Trochę grafik. Tutaj jest super, tu jest ten yy, Pegasus. Dokładnie, Pegasus. Czołgi. Wcześniej grali w kontrę, też było nieźle. Jest yy, też stanowisko do gry w gry, jak to się nazywa? Arcade, Mortal. No, taka szafa grająca, tak? Panowie za barem. Pokazuję bar. Jest też toaleta, do której wejdziemy. Nie ominę toalety, bo ja jestem znany z odwiedzania nietypowych miejsc. Albo ominę toaletę. Nie, nie ominę toalety, bo tu są super grafiki. Wchodzę. Można światło zapalić? Oj, są... No dobra, czekajcie. Wchodzimy, wchodzimy. Tu jest super grafika. Spójrzcie, jak pani na nas patrzy. Nie wiadomo, czy jest zawstydzona, czy, czy tak sobie otwiera usta, nie wiadomo po co. Jeszcze trochę do góry. Czysto i schludnie, bardzo ładnie, chociaż jest tylko jedna, ale nie wydaje mi się, że na tak mały lokal potrzeba by było więcej. Czekajcie. Zgasimy światło. A, idziemy dalej. Praca kamery tu jest na najwyższym poziomie, bo trzymam ją swoją własną ręką i przechodzimy do ostatniej sali. Pomachajcie coś, co?
Gdzie nasi eksperci grają kangurem i...
On ma, on ma ładne ślepka.
Kangurem i panem drewnem. Roger, Roger J, J R. Co, jak on się nazywa? Mokujin?
Mokujin!
Mokujin, on może naśladować różne postacie, nie?
Tak?
Do, tak. Mokujin. Dobra, tam w rogu widzicie mój plecak i piwo. I właściwie to jest koniec. Na końcu jest taki kącik, można by powiedzieć, że dla zakochanych, gdyby dwóch mężczyzn tam nie siedziało. Chociaż nigdy nic nie wiadomo. A tutaj graliśmy w Mortala wcześniej. Było fajnie, grałem nubem, tak jak wtedy z jogurtem za dawnych czasów. I to właściwie tyle, bo tu w tym momencie, w tym miejscu się lokal kończy. Jest dość niewielki. Eee, co mogę więcej powiedzieć? O, fajnie na mnie wiaterek wieje. O, ale świetnie, ale mnie nie widać, co? O, tu mnie widać trochę, bo jest światło. Myślę, że tym optymistycznym akcentem moglibyśmy kończyć. Eee, lokal jest fajny, chociaż za długo tutaj nie będę mógł posiedzieć. Przyszedłem o siedemnastej. Nie wiem, za ile wyjdziemy. Tak jak powiedziałem, na konsolach można sobie spokojnie pograć. Nie ma czegoś takiego, że, że jest konsola zajęta i nie ten. Ja mam jeszcze zamiar w Dance Central zagrać, więc może gdzieś tu się urywek tego pojawi. Piwka mają całkiem dobre, chociaż bar nie jest jeszcze jakby za bardzo rozwinięty, że tak powiem. Po prostu nie ma tam za dużo rzeczy, tak? Bardziej, bardziej tutaj jest ten klimat ważniejszy, te takie konsole, gry i tego typu sprawy niż, <laughs> niż to, co jest za barem, ale piwka mają. Ja sobie piję jakieś... Yy, jakieś nietypowe piwo. No nie jest to Żywiec i Lech czy coś takiego. Tyle. Trzymajcie się wszyscy i do zobaczenia, nie wiem, w następnej knajpie. Chyba nie bardzo, na Polkonie będzie <laughs> następny vlog z jakiegoś gamingowego miejsca. Trzymajcie się, cześć. O, i tak robi papa.
Jak ja mam do tego podejść?
Poważnie. Podejdź do tego poważnie.
Z gra- poważnie i z gracją, dobra.
Podejdź do tego jak prawdziwy gamer.
No właśnie można albo wszystko naraz i zakrztusić się tym kabanosem, albo
Pra...
Czekaj, bo muszę go tu
wyciągnąć
Ja bym
pokazać.
kabanosa.
wyciągnął kabanosa, wypił wódkę, a potem
Ja tak zrobię i zagryzę.
Ja bym wsadził
zagryźć kabanosa z musztardą.
A i potem zapiję jeszcze twoim piwem, dziękuję.
kabanosa pod... Ja bym wsadził kabanosa pod powiekę i musztardę pod drugą, a potem bym to wypił i zrobił tak.
Tak, tak.
Albo nosem wciągnąć kabanosa.
Można.
Kabanos!